Coco Chanel mówiła, że perfumami należy się psikać tam, gdzie byśmy chciały być Kurwa, jak piecze!
Moim ulubionym owocem jest borówka amerykańska. Mniam, pyszotka.
Jak pani zarabia na życie?
Daję.
Spożywałbym ją na okrągło.
Co pani daje?
Ale nie zawsze jest w sklepach.
Daję dupy.
Borówka spowalnia starzenie, zawiera przyswajalny resweratrol.
Truskawki? Tak, lubię truskawki, ponieważ to jest moje ulubione warzywo.
Pieczarka to strasznie niebezpieczny grzyb. Cały czas każe mi piec jakiegoś arka. Piecz arka. Piecz arka.
Moim ulubionym owocem jest borówka amerykańska. Mniam, pyszotka. Spożywałbym ją na okrągło. Ale nie zawsze jest w sklepach. Borówka spowalnia starzenie, zawiera przyswajalny resweratrol.
Koń jest
Babcia, ja nie
Teren
Woda z góry kapie, babcia!
upadek zwątpieniem, jazda po
Jak pani zarabia na życie?
Daję.
Co pani daje?
Daję dupy.
Babcia, ja nie śpię, ja sram! Woda z góry kapie, babcia!
Tak! Jestem siesiaki, lubię siesiaki, kocham.
Truskawki? Tak, lubię truskawki, ponieważ to jest moje ulubione warzywo.
Moim ulubionym owocem jest borówka amerykańska. Mniam, pyszotka. Spożywałbym ją na okrągło. Ale nie zawsze jest w sklepach. Borówka spowalnia starzenie, zawiera przyswajalny resweratrol.
Truskawki? Tak, lubię truskawki, ponieważ to jest moje ulubione warzywo.
Lecz wtedy pojawiłeś się ty. Zmieniłeś całkiem reguły gry. Na głowie nagle stanął mój świat. Przestałam liczyć się tylko ja.
Koń jest Bogiem, galop nałogiem, teren zabawą, kłus podstawą.
Moim ulubionym owocem jest borówka amerykańska.
Rudy Koń jest Bogiem, galop nałogiem, teren zabawą, kłus podstawą.
Mniam, pyszotka. Spożywałbym ją na okrągło. Ale nie zawsze jest w sklepach. Borówka spowalnia starzenie, zawiera przyswajalny resweratrol. Moim ulubionym owocem jest borówka amerykańska. Mniam, pyszotka. Spożywałbym ją na okrągło. Ale nie zawsze jest w sklepach. Borówka spowalnia starzenie, zawiera przyswajalny resweratrol.
Koń jest Bogiem, galop nałogiem, teren zabawą, kłus podstawą.
Moim ulubionym owocem jest borówka amerykańska. Mniam, pyszotka. Spożywałbym ją na okrągło. Ale nie zawsze jest w sklepach. Borówka spowalnia starzenie, zawiera przyswajalny resweratrol.
Koń jest Bogiem, galop nałogiem, teren zabawą, kłus podstawą.
Moim ulubionym owocem jest borówka amerykańska. Mniam, pyszotka. Spożywałbym ją na okrągło. Ale nie zawsze jest w sklepach. Borówka spowalnia starzenie, zawiera przyswajalny resweratrol.
Nas nie dogonią, raz nie dogonią, raz nie dogonią. Hej! Koksik, blecki czy tequila, szybko płynie nam ta chwila. Przełącz w końcu te latino.
Sukinsynom. Uuu, tarirarira, już niebiescy z alkomatem. Uuu, tarirarira, jadą po nas jasny zatem. Rudy będzie dmuchał, Rudy będzie dmuchał, Rudy będzie dmuchał, on jedynie trzeźwy jest. Rudy
Koń jest bokiem, galop nałogiem, teren zabawą, kłus podstawą, upadek zwątpieniem, jazda po
Pieczarka to strasznie niebezpieczny grzyb.
Moim ulubionym owocem jest borówka amerykańska.
Cały czas możemy piec jakiegoś arka.
Mniam, pyszotka.
Piecz, arka.
Spożywałbym ją na okrągło, ale nie zawsze jest w sklepach.
Piecz, arka.
Borówka spowalnia starzenie, zawiera przyswajalny resweratrol.
Niech pani zarabia na życie. Poka, poka sowę, poka, poka sowę, poka, poka sowę. Pokaż, pokaż, pokaż.